Siema, nie mogę rozmawiać, bo właśnie jadę morsować. Ale to ty dzwonisz. Na razie.
Jest trochę zimno.
Siemaneczko, witam was w materiale. Jestem już po testach, o których wam co nieco więcej opowiem w dalszej części materiału, ponieważ dzisiaj byłem na Kuligu, naprawdę fajna zabawa. Szkoda, że nie zabrałem GoPro, ale i tak no najważniejsza jest ta zabawa, niestety jej nie mogliście zobaczyć, ale zabieram was zaraz na morsowanie. Wiem, że to się zrobiło takie popularne, ale ja nie jadę z tego powodu, że to jest popularne, tylko z tego powodu, że tak jakbym do babci szedł na wannę z lodem, no to mamy dostępne coś naprawdę, naprawdę mocnego, ponieważ no mamy bardzo niskie teraz te temperatury, może nie bardzo, bardzo, chociaż porównując ostatni czas, ostatnie lata, no to są to niskie temperatury i bardzo mnie to cieszy, więc pojedziemy, akurat dzisiaj tak wypadło, myślałem, że możliwe, że sam pojadę, a pojedziemy sobie z wujkiem i pomorsujemy. Wczoraj grałem sparring, który przegraliśmy 3-1. No i grałem oczywiście sparring tutaj już w Mieszku, ponieważ opowiem wam, jak wygląda sytuacja. No i w sumie to by było tyle, więc będziemy widzieć się już pewnie na jeziorku, jak już będę wbijał do wody, tam troszeczkę posiedzę. Co nieco wam pokażę, żeby wiecie, też w materiale coś się działo, no ale to też nie jest nic specjalnego, po prostu wejście do wody i tam się stoi i tyle. Wchodzimy do wodziany. Zapraszamy.
When my life is in a rut. When my life is in a rut, yeah. Oh, I just need love, someone I could trust, someone who could help me when my life is in a rut. Oh, I just need love, someone I could trust, someone who could help me when my life is in a rut.
Jest trochę zimno.
When my life is in a rut. When my life is in a rut. When my life is in a rut, yeah. Love. And I just turned 25. I'm thanking God every single day I'm alive. 'Cause this year a whole lot of
Ale te palce, jak trzymałem tą kamerę, to mówię, to już chyba tak do końca wrócę i tak.
people died, whole lot of change happened, whole lot of people cried.
Po tym morsowanku, jak wróciłem do domu, odzyskiwałem ciepło i dodatkowo z Olafem zrobiliśmy live'a. Planujemy robić też takie rzeczy częściej, więc subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i włączcie też sobie powiadomienia i wtedy na pewno was to nie ominie, a bardzo serdecznie wam dziękuję, bo nie spodziewałem się takiej ilości osób. W pewnym momencie było 100 osób na żywo i to jest naprawdę, naprawdę dla mnie to są mega wyniki, a utrzymywało się przez tak cały czas z 70, 80, a nawet 90.
Więc naprawdę, naprawdę kosmos, bardzo wam za to dziękuję. W ogóle wszystko, co się dzieje ostatnio na kanale, to naprawdę jestem wdzięczny za to wszystko, co się dzieje. I wracając do tego morsowania, temperatura chyba taka najmroźniejsza ze wszystkich, jakie dotychczas były, czyli chyba minus 12, później minus 13, no to już był konkret. Ja tak naprawdę nie odczułam tej temperatury takiej na przykład minus 3, a minus 10. Dla mnie często nie ma tej różnicy, chociaż ja za dużo też na dworze może tak nie chodzę, nie stoję, bo bardziej wiecie, przyjeżdżam do klubu, idę na boisko, z boiska schodzę, no to troszeczkę inaczej wygląda, ale sam fakt, no nie czuję tych takich różnic, a tu jak wyszedłem z wody, to naprawdę, naprawdę dało się to we znaki. Jeszcze to, że byłem zanurzony cały, czyli też były ręce, nogi, no to wiadomo, można sobie obuwie kupić, ale nogi to jeszcze były do wytrzymania, ale ręce to naprawdę myślałem, że będę musiał prosić wujka i ciocię, żeby mnie ubrali, bo no dotykam plecaka i normalnie nie czuję, no niczego nie czułem tej końcówki, żeby sobie otworzyć ten plecak, więc naprawdę, naprawdę było konkretnie. Wręcz bym powiedział, że troszeczkę przesadziłem, w sensie na organizmie, tutaj wiecie, klata i wszystko, to ja bym mógł tam, myślę, że minimum te 10 minut posiedzieć, bo już się robiło tak naprawdę oddech spokojny, robiło się naprawdę dobrze, ale najgorzej było z tymi palcami. Wiedziałem, że jak będę jeszcze na przykład kolejne 30 sekund, to będzie po prostu jeszcze gorzej po tym wyjściu i no naprawdę po wyjściu i sama ta droga, ponieważ na tym jeziorku byliśmy troszeczkę od Gniezna, więc wracaliśmy z powrotem. To też jakby nie jest pozytywne, ponieważ wiecie, siedzieliśmy w samochodzie, a inaczej jest jak na przykład byśmy wracali na pieszo do domu, ale no stamtąd oczywiście by się nie dało, bo to jest za daleko, ponieważ wiecie, to krążenie, ruszać cały czas sobie dłońmi, stopy też, paluszki, to naprawdę był konkret. I dzisiaj, ponieważ mamy następny dzień, no jak sobie tak odczuwam, no to końcówki tutaj czuję, jak nie wiem, oglądaliście Tomiego i Hilfigera. <laughs> Bajkę Tommy i Jerry, to oni jak tam się, wiecie, łupali, to jak ktoś dostał w rękę, to od razu mu się te palce takie wielkie i czerwone robiły. I ja mam teraz takie podobne uczucie, te końcówki cały czas są takie pozbijane, tak jakbym też w sumie sobie takie klamerki na nie powrzucał i troszeczkę mnie grzeją jeszcze stopy tak leciutko przy takich różnych ruchach. No ale fajnie, fajnie. Właśnie teraz też wróciłem z boiska, byłem sobie na takie 25, pół godzinki. Zrobiłem sobie taką tylko techniczkę, bo za dużo też nie idzie zrobić na tym boisku, z tego względu, że wiecie, no niebezpiecznie się trochę już robi, a pożonglować to nie ma problemu, więc się dalej pobawiłem piłą, troszeczkę ścianki też poużywałem, ale na to was nie zabierałem. Ja teraz będę się wybierał do babci na obiad, a po obiadku pewnie sobie usiądziemy i porozmawiamy co do tych testów, co są w tytule, nie? Przejdziemy do tego głównego tematu i tym pewnie sobie też zakończymy ten odcinek, bo pewnie coś tam wam się rozgadam, jak to ja.
W ogóle patrzcie, minus 9, było też przed chwilą chyba z minus 10. Jak odpaliłem samochód, to jakieś dziwne dźwięki zaczął wydawać. Jak odpalał, to też się trochę zbierał, ale to jest jednak dobry motor i on tak kręcił, kręcił, kręcił i nagle wszedł na te obroty. Naprawdę, co ta zima tutaj nam wyprawia? Ło! Po obiedzie u babci wróciłem do domu, nagrałem dla was główną część, jednak stwierdziłem, że nie będę tego dodawał. Jedną informację musiałem sobie jeszcze sprostować. Kolejna sprawa to poziom energetyczny. Mam wrażenie, że tam troszeczkę to było niżej niż jest zazwyczaj, a mówię, przyda się takie odświeżenie, jeden dzień takiej przerwy i sobie wrócę do tego tematu, więc wracam dzisiaj i chciałbym wam opowiedzieć. Już ucinam spekulacje, fryzjer o mnie pyta, więc do fryzjera będę się wybierał, ponieważ już trochę jestem obrośnięty, też na wyjeździe byłem i tak to czas sobie leciał. Więc przechodzimy do głównego tematu, czyli kolejne testy w drugoligowym zespole i to w tym samym drugoligowym zespole, w którym byłem, ponieważ Sokół Ostróda. Jeśli dopiero wpadliście na ten materiał albo jesteście od krótszego czasu tutaj na kanale, to wcześniej pojawił się materiał, ponieważ przed Nowym Rokiem byłem właśnie w Ostródzie na takim test meczu, więc macie w adnotacji u góry, teraz Wam się wyświetli, możecie sobie po tym na przykład materiale przejść tam i obejrzeć, jak te testy wyglądały i tak dalej, i tak dalej. Po Nowym Roku dostałem telefon od trenera, że chcieliby, abym przyjechał na tydzień, 2 tygodnie treningów, więc pozytywnie byłem do tego nastawiony i też podejście było moje takie, że tak jak to było przed wcześniejszymi tymi testami, że co by się nie działo, jaka by nie była ocena po tym wszystkim w moją stronę skierowana, to ja i tak zbieram kolejną lekcję, chociażby to, że tam też są tacy zawodnicy już, którzy grali w Ekstraklasie, więc też można się czegoś nauczyć. Jedna osoba mnie pytała, czy na przykład jak byłem tam na test meczu wtedy, to czy był Rafał Siemaszko, wtedy był, teraz też na treningach był, więc bardzo fajnie z takimi osobami potrenować. Tak się zastanawiam, od czego najlepiej by było tu zacząć, ale po prostu opiszę Wam w dużym skrócie, jak to tam wyglądało. Tak więc przechodząc, po moim przyjeździe, jak tam zajechałem, dostałem pokój, już teraz troszeczkę inny, ponieważ wcześniej to byliśmy w takim pokoju w trzy osoby i tam była łazienka, a teraz miałem taki już, można powiedzieć, jak zawodnicy, czyli pokój z łóżkiem, biurko i łazienka. Kuchnia jest taka wspólna, więc w tej kuchni można było co nieco porobić. Wiecie, nowy teren, więc ja też za bardzo nie chciałem się rządzić, ale chłopacy też nie mieli problemów, więc coś tam jak na przykład tosty czy tego typu rzeczy mogłem sobie bez problemu zrobić. Treningi były raz dziennie, tylko były takie dłuższe i połączone, czyli jak przyjeżdżało się do klubu, no to na przykład zaczynaliśmy salką, później było boisko lub następnego dnia siłownia i później było boisko i tak ten trening był troszeczkę dłuższy i z połączeniem właśnie tych obu rzeczy.
Jednego dnia też byliśmy pomorsować z całą ekipą, więc tam chyba w 13 osób. Naprawdę bardzo fajna tam atmosfera. Jeśli któryś z zawodników może to oglądać, to serdecznie pozdrawiam i dziękuję za tak miłe przyjęcie, bo naprawdę atmosferkę mają fajną i również chciałem bardzo podziękować Zimiemu, który mi przez ten tydzień, prawie że tydzień pomagał. Zimi, jak wiecie lub nie wiecie, to właśnie zawodnik Sokoła Ostródy, który jest z Gniezna i się zgadaliśmy, też z dworca mnie odebrał, na dworzec mnie zabrał i w kilku innych rzeczach mi pomógł, więc bardzo Tobie, Zimi, dziękuję, jeśli oglądasz. Możecie być ciekawi różnic między drugą a trzecią ligą i na pewno pierwsza rzecz to jest takie przygotowanie taktyczne. Zresztą trener, który tam jest, wiem, że również był w Lechu Poznań. Ja akurat jak byłem w Lechu, to już ponoć tego trenera nie było, ale widać pewne takie rzeczy i takie schematy, które w Lechu też się przewijały, więc na pewno to przygotowanie taktyczne i fizycznie oczywiście to jest też liga zawodowa, to jest pierwsza liga, która jest zawodowa, ponieważ trzecią ligę nazywa się tą ligę półamatorską, a druga liga no to już liga zawodowa i tam po prostu z tego, co tak zawsze słyszałem, to zawodnicy mają się utrzymywać już z płac z klubu po to, aby być gotowym do grania i to już jest ten poziom pierwszy centralny i taka piłka to jest zawodowa już. Więc taktycznie i fizycznie to już jest taki o jeden poziom po prostu przeskok wyżej. Podczas tego, jak byłem na tych testach, wy oczywiście nie wiedzieliście o tym, ale pojawiały się takie pytania do mnie, jak przygotować się do testów, co takiego robić, nad czym się skupiać i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj bym wam chciał opowiedzieć to na materiale tak bardzo szybko, ponieważ na każde takie pytania praktycznie odpowiadałem tak samo, że no nie jesteście się praktycznie w żaden sposób przygotować jakoś do tych testów, no, że tam torbę spakować czy coś jak jedziecie, no to logiczne, to już sami wiecie, jakie sobie rzeczy macie spakować i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli chodzi o takie typowo przygotowanie boiskowe, no to ja na przykład wiedziałem, że jestem po przerwie z piłką, więc starałem się jak najszybciej wrócić na to boisko, aby chociażby technicznie troszeczkę popracować z piłką, no bo nie jesteście w stanie zrobić czegoś takiego, że nagle zaczniecie tydzień przed biegać, żeby być tam fizycznie lepszymi zawodnikami, więc to nie jesteście w stanie tak tego zrobić. I no tak naprawdę testy to jest takie sprawdzenie was, więc na tym etapie, na którym jesteście, jedziecie, pokazujecie się z takiej strony, a nie innej. Tak jak ja byłem na tych testach wcześniej, tych pierwszych, co był ten test mecz, no to ja tam praktycznie w ogóle się nie przygotowywałem. Właśnie ja byłem po przerwie tak naprawdę, raczej ruszyłem tydzień wcześniej i to był taki luźny tydzień wprowadzający. Ja dopiero piłkę pierwszy raz po tygodniu dotykałem i po tym tygodniu pojechałem i zagrałem tam mecz i to troszeczkę było odczuwalne w nogach, że jestem po przerwie.
Ale ogólnie no jechałem z taką myślą, że jadę się sprawdzić i to, co ma być, to tam będzie, ja się na pewno będę starał i tyle, więc pozytywnie zawsze bądźcie nastawieni. I no ja wychodzę akurat z takiego założenia, no każdy może inaczej do tego podchodzić. Jedni mogą sobie mówić, że ja jadę i się tam dostaję. I tak sobie to założyć. Ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że szukam we wszystkim i tak pozytywów czy negatywów. Jakoś staram się dużo nie myśleć przed wyjazdem, tylko po prostu co się wydarzy po, no to wtedy sobie to analizuję, ale przed wyjazdem, no to jak już wiecie, ja miałem takie podejście, że tak jak to było też teraz, że jadę i jeśli będzie pozytywnie, no to fajnie, jeśli by było negatywnie, to też będą dla mnie wnioski, więc też pozytywnie, bo będę wiedział na przykład jaki element jest u mnie szwankuje, że na przykład w tej drugiej lidze nie jestem w stanie grać i pod tym kątem bym po prostu to obserwował, więc nie ma takiego konkretnego przygotowania. Oczywiście według mnie może ktoś ma jakiś inny pomysł i nie wiem, może tydzień przed robi jakieś specjalne treningi. No ja tak nie robiłem i wam mówię po prostu z mojego doświadczenia, jak to wyglądało w moim przypadku. Też jak tam sobie mieszkałem ten tydzień, no to wiedziałem, że będę miał więcej czasu wolnego, ponieważ wiecie, jak tam są zawodnicy, oni mają ze sobą różne rzeczy, którymi mogą sobie zająć czas, czy na przykład komputer, czy konsola, czy jakieś inne rzeczy, a ja jednak miałem też trochę ograniczone miejsce, ponieważ brałem torbę, no i nie brałbym, nie wiem, ze sobą komputera, żeby zmontować jakiś materiał. W sumie też z tego jestem zadowolony, bo jak wiecie, mam swoje cele i w jednym to jest wrzucam 2 materiały tygodniowo i wcześniej zmontowałem materiał, żeby podczas tego pobytu materiał wleciał i jak wróciłem do domu, to również wyrobiłem się na to, żeby w niedzielę wrzucić materiał, więc te cele też zostały spełnione i to jest właśnie też to, jak mają działać te cele, że wiecie, one podświadomie na nas działają. Ja nie czuję takiego narzucenia, że ło, musisz wrzucać 2 materiały tygodniowo, bo coś się stanie. Nie, ale jak jestem w stanie i mogę to jakoś zrobić, no to to po prostu robię i tak właśnie to ma działać, więc z tego jestem zadowolony. Zabrałem ze sobą 2 książki, jedną w całości przeczytałem, a teraz będę zabierał się za czytanie e-booków od Dieta Piłkarza na Instagramie, możecie sobie sprawdzić i zobaczymy, będę działał też teraz z tym jedzeniem, ponieważ z każdym rokiem staję się mądrzejszy, na inne rzeczy też zaczynam zwracać uwagę i właśnie w tym elemencie znowu chcę się podnieść, więc korzystam z takich rzeczy, jeśli mam możliwości. Również zabrałem sobie gumę oraz piłeczkę tenisową do tego, żeby sobie jakieś dodatkowe ćwiczonka porobić w pokoju, żeby też trochę i zabić ten czas, ale w sumie ja tego czasu nie musiałem zabijać, tylko wiedziałem, że mam więcej czasu wolnego, więc właśnie skorzystam z tego, że no nie wiem, nie mam komputera, no to biorę książkę i szybciej po prostu książkę przeczytam, bo nie będzie czegoś, co mnie może nie tyle, co będzie rozpraszało, A to, że no nie mogę na przykład zmontować materiału, no to przeczytam więcej tej książki niż normalnie, bo na przykład wiecie, w domu przeczytam, nie wiem, sobie mówię, jeden rozdział, dwa rozdziały i idę montować. Tam nie miałem montażu, więc robiłem sobie na przykład, a czytam trzy rozdziały. Zresztą czytałem taką książkę, że ona mnie tak wciągnęła i tak mi głowę trochę rozwaliła, że naprawdę, naprawdę koks, ale tą książką, ponieważ kilka osób na Instagramie się pytało, na razie nie będę się dzielił, pewne rzeczy też zostawia się dla siebie, żeby to były takie asy z rękawa i pod przyszłościowe może jakieś projekty, więc na razie to zostawiam dla siebie. A materiał o książkach widziałem od Was taki dobry, pozytywny odzew, że chcielibyście coś takiego zobaczyć, więc pojawi się na pewno w którymś z materiałów troszeczkę tego, że Wam opowiem, może w następnym i Wam polecę jakieś książki, coś opowiem, jeśli z którychś coś pamiętam, a z niektórych myślę, że pamiętam, to Wam co nieco opowiem. Więc tak to wyglądało na tym wyjeździe. W piątek miał być sparring z Lechią Gdańsk, więc ekstraklasowa drużyna, to by było kolejne ciekawe doświadczenie, ale niestety w czwartek byłem na rozmowie z trenerem. Wypadłem ogólnie pozytywnie i jakby dalej zastanawiałem się, jakby Wam to tutaj powiedzieć, ponieważ ja nie chcę wchodzić w takie rzeczy już bardziej głębsze, może takie bardziej prywatne, więc no nie mogę Wam powiedzieć, co było przyczyną, że nie pojechałem na sparring i że na przykład zostaję teraz w Mieszku na pół roku, ponieważ już Was informuję, że na pewno na pół roku zostaję. Ale to może w przyszłości Wam o tym powiem i Was mogę tylko zostawić z tą informacją, że pozytywnie się zaprezentowałem, z trenerem też sobie porozmawiałem i mówię, ja jestem zadowolony z tego wyjazdu jak najbardziej i nie mam na co narzekać, a przyszłościowo może Wam opowiem coś więcej o kulisach tego wszystkiego, że tak powiem. Więc ucinając już spekulacje i te pytania, że kiedy jakiś transfer, kiedy jakiś transfer, no to Wam mówię, że na razie bez żadnego transferu i pół roku zostaję w Mieszku. I to by było tak naprawdę tyle. Mam nadzieję, że wszystko zostało tu powiedziane. Jeśli nie, no to zawsze możecie przecież zadać komentarz w pytaniu. Można? Można. Ktoś może spróbować? Może. Zawsze może zadać pytanie w komentarzu, ja postaram się odpowiedzieć i mogę Wam podziękować za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, siemaneczko.